Cześć, cześć, zapraszam Was do nowej serii Babski Gaming. Babski Gaming, czyli o kobietach i o grach z zupełnie innej perspektywy. Będę chciała Wam pokazać tak naprawdę, jak my, kobiety, e, bawimy się wirtualną rozrywką i jak mm, granie mm, w gry komputerowe wygląda z perspektywy kobiet. Oczywiście nie będzie to na pewno obraz e, bardzo mm, racjonalny czy też obiektywny, z tego względu, że ja również jestem graczem nieco specyficznym, nie lubię niektórych gatunków gier i tak naprawdę omijam je szerokim łukiem, chociaż wraz z upływem lat muszę przyznać, że moje nastawienie chociażby nawet do F P S-ów uległo znaczącej zmianie i tak naprawdę coraz częściej e, lubię sobie zagrać w jakąś dobrą strzelankę e, i troszeczkę zapomnieć o e, otaczającej mnie rzeczywistości. E, kilka słów o mnie. Nazywam się Ania i e, wraz z dobijającą trzydziestką postanowiłam zrobić coś zupełnie innego i nietypowego. E, po raz pierwszy zdecydowałam się kręcić vloga i nie ukrywałam, że jestem troszeczkę zdenerwowana i speszona, bo nie wiem zupełnie, jak mi to wszystko wyjdzie i troszeczkę się boję, jak każdy, negatywnych komentarzy, ale oczywiście jestem na nie jak najbardziej otwarta z waszej strony, także wszystkie komentarze są mile widziane. Dobrze, zacznijmy w takim razie może od sprzętu, którym dysponuję. Mm, już tutaj przechodzimy. Jak widać na pierwszy rzut oka e, pojawia się oczywiście gitara e, od gry Rocksmith. E, zakupiłam ją rok temu i w zasadzie niestety z braku czasu nie miałam okazji jakoś szczególnie e, wiele razy na niej pograć, natomiast mam nadzieję, że wkrótce e, ulegnie to zmianie i, i będę mogła Wam troszeczkę e, pokazać, jak właśnie rozgrywka e, za pomocą tej gitary wygląda w grze Rocksmith. E, poniżej tutaj znajduje się mm, niestety, ale złożona trochę tak w kąt e, kierownica Logitech e, i oczywiście specjalny stelaż do niej. Jest złożona trochę tak w kąt z tego względu, że nie dysponuję dużym miejscem w mojej przestrzeni do grania.
Chociaż mam jakieś mieszkanie, to niestety, ale nie jest ono na tyle duże, żeby pozwolić sobie na to, żeby po prostu część sprzętu stała normalnie i w związku z tym niektóre rzeczy są ukryte i pochowane, powiedzmy, pod przysłowiowym biurkiem. Dobra, tutaj jest oczywiście P C, na którym ostatnio gram coraz rzadziej, gdyż w zasadzie został on wyparty w stu procentach przez oczywiście konsolę. iPad, na którym również będę Wam pokazywać jakieś ciekawsze według mnie tytuły i będę starała się wybrać gry, które moim zdaniem nie tylko są interesujące dla kobiet, ale również dla osób, które powiedzmy są casualowymi graczami, a nie bardzo hardkorowymi. I tutaj w zasadzie znajduje się główna część, czyli telewizor i dwie konsole, na których obecnie gram. Jest to Xbox trzysta sześćdziesiąt i Xbox One. Gdzieś tam daleko jest schowane również Nintendo Wii, na którym niestety już nie gram tak często. Oprócz tego znajduje się Nintendo D S, niestety z popsutym włącznikiem, który mam nadzieję, że wkrótce uda nam się wspólnie naprawić. Jakoś postaramy się go zlutować, rozłożyć może to D S na części pierwsze, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście oprócz tego jeszcze słuchawki do Xbox One. Myślę, że macie już obraz mojej osoby po pokazaniu sprzętu, tego, czym się interesuję i jakie gry nieco bardziej lubię. Oczywiście nie widzieliście całego sprzętu, dlatego że jeszcze gdzieś pod biurkiem jest oczywiście schowany specjalny kontroler do symulatora lotów. W kolejnym odcinku będę chciała Wam pokazać, jak gram w Dragon Age Inkwizycję, ale również poświęcę trochę czasu nowej grze na podstawie książek Tolkiena, czyli Władca Pierścieni Cień Mordoru. Serdecznie zapraszam i bardzo dziękuję za Waszą uwagę.